W małej, ślicznej chatce na skraju leśnej drogi mieszkał siedmioletni Oliwierek z rodzicami i młodszą siostrą. Tatuś Oliwierka był z zawodu kierowcą i podróżował ciężarówką do dalekich krajów. Z podróży tych zawsze przywoził wiele ciekawych historii. Opowiadał o dzielnych torreadorach w słonecznej Hiszpanii, o najpiękniejszych tulipanach, jakie rosną w Holandii, o wieży Eiffla, która góruje nad Paryżem we Francji. Historii było tak wiele, a co jedna ciekawsza. Oliwierek nie mógł się doczekać, aż sam zostanie kierowcą wymarzonej ciężarówki i będzie tak jak jego tata podróżował po świecie. Marzył o wielu przygodach. Może pojedzie do Szwecji i spotka tam wikingów? Albo do Anglii zobaczyć Big Bena. Oliwierek? Z rozmyślań wyrwała go mama. Wyprowadź na spacer Azora. Tylko proszę, nie oddalaj się zbyt daleko i nie spuszczaj Azora ze smyczy, przestrzegała. Dobrze, mamusiu. Zapiął psu smycz i wesoło wybiegli z domu. Całą drogę podskakiwali radośnie, aż w pewnej chwili Azor zobaczył kota. Zaszczekał głośno i pociągnął Oliwierka z całej siły. Chłopiec nie utrzymał smyczy i jego piesek uciekł w głąb lasu. Azor! Azor! Krzyczał za nim Oliwierek i biegł co sił w nogach. Azorku! Gdzie jesteś? Rozpłakał się przerażony. Po chwili zorientował się, że nie wie, gdzie jest. Nie tylko zgubił Azorka, sam też nie wie, jak wrócić do domu. Na dodatek robiło się coraz ciemniej, zapadał już zmrok. Oliwierek jeszcze nigdy tak bardzo się nie bał. Jak wrócić do domu? Zgubiłeś się, chłopczyku? Nagle podjechał do niego czarny samochód. Wsiądź, podwiozę cię gdzie tylko będziesz chciał, zapewnił przeraźliwym głosem. Naprawdę? Zabierzesz mnie do domku? Zapytał Oliwierek, nie wiedząc, co robić. Przecież rodzice tyle razy ostrzegali go, że nie wolno wsiadać do obcych samochodów. Było jednak późno i Oliwierek bardzo chciał wrócić do domu. Wsiadaj! Przekonywał czarny pojazd, którego silnik ryczał coraz głośniej, a światła oślepiały chłopca. Przerażony Oliwierek już miał wsiadać do samochodu, gdy usłyszał: Nie, nie wolno! Czarny samochód odjechał z piskiem opon, zostawiając za sobą tumany kurzu. Tuż obok Oliwierka pojawiła się natomiast wesoła ciężarówka. Dokładnie taka, jaką jeździ jego tata. Tatuś! Ucieszył się chłopiec. Oliwierku, dlaczego chciałeś wsiąść do tamtego samochodu? Przecież wiesz, że ci nie wolno, strofował go tata. Zgubiłem Azora i nie wiem, jak trafić do domu, płakał chłopiec. Już dobrze, pocieszył go tata i kazał wsiąść do samochodu. Usiądź w swoim foteliku i zapnij pasy, przypomniał. W porządku, ruszamy. Dojechali do głównej drogi i zatrzymali się na światłach. Przez jezdnię przechodziła grupka rozbawionych dzieci.
Mają zielone światło! Krzyknął Oliwierek. Dlatego mogą bezpiecznie przechodzić przez jezdnię, a my musimy stać. Zgadza się, pochwalił go tata. Pamiętaj jednak, że przechodząc przez jezdnię zawsze musisz popatrzeć, czy nic nie jedzie. Najpierw spójrz w lewo, później w prawo i jeszcze raz w lewo. Zapamiętam! Krzyknął Oliwierek i dostrzegł, że światło się zmieniło. Teraz to my mamy zielone i możemy jechać. Ruszyli w dalszą drogę. Nagle tata zwolnił. Drogą szedł chłopiec w odblaskowej kamizelce. Tatusiu, a po co mu taka kamizelka? Zastanawiał się chłopiec. Widzisz, synku, jest już ciemno, a ten chłopiec idzie drogą, którą przejeżdżają samochody. Nasz samochód jest bardzo duży, w tych ciemnościach mógłbym nie dostrzec chłopca. Taki duży samochód jak nasz bardzo długo hamuje. Gdybym na czas nie zobaczył tego chłopca, mogłoby dojść do nieszczęścia. Dzięki tej odblaskowej kamizelce widzę go z daleka i na czas mogę zwolnić. Aha! Zrozumiał Oliwierek. Ja też muszę mieć taką kamizelkę. Zgadza się, powiedział tata. Ale może na początek założysz odblaskową opaskę? Zaproponował. Ale fajna! Ucieszył się Oliwierek i nałożył opaskę na prawą rękę. Tatusiu, dlaczego jedziemy tak wolno? Niecierpliwił się chłopiec. Mamy tu ograniczenie prędkości. Widzisz ten znak? Nie wolno nam jechać szybciej. Ale popatrz tylko, tam do przodu. Widzę nasz dom. Już jesteśmy w domku. Ucieszył się. Gdy tata się zatrzymał, wybiegł z samochodu. Natychmiast szczekaniem powitał go Azor. Piesku, wróciłeś! Cieszył się chłopiec. Tego wieczoru położył się do łóżeczka i zasnął. Śniły mu się kolejne przygody w krajach, które odwiedzi, gdy tylko zostanie kierowcą.